Bramka była 40 km dalej, nie? No niby z jednej strony mam kondycję, a z drugiej strony brakuje cały czas koordynacji. A w liceum zawsze lubiłem piłkę nożną. Szukamy nowych wyzwań i pomysłów. No i widzicie, co tutaj się szykuje. Krzysztof Gonciarz, kanał piłkarski. No dobra, nie będzie kanału piłkarskiego Krzysztofa Gonciarza. Czasem trzeba ochłonąć i skupić się na tym, na czym człowiek jest dobry i się zna. Ochłoń i bądź sobą z produktami Axe Ice Chill. Chodziło o to, żeby pokazać coś, co w ogóle do mnie nie pasuje, bo chodzi o to, żeby nie warto się napinać, tylko warto się zająć tym, na czym się człowiek zna i... No oczywiście, śmieszny pomysł, bo ja się nie znam na sporcie. Trzeba być naprawdę mną, żeby przez 2 lata regularnie biegać i cały czas nie wiedzieć, jak się biega, jak się uprawia sport. Śmieszne, nie?
Co to jest spalony, Krzysztof?
Czasem trzeba ochłonąć i po prostu być sobą. Czy twoim zdaniem studia w dzisiejszych czasach są w ogóle potrzebne? Jakie studia ukończyć, żeby poprowadzić zastępstwo w Zapytaj Beczkę? <laughs> Jak nie umrzeć z głodu po filologii angielskiej? Mięso z dinozaurów, polecam. Można studiować na odpierdol. Krzysztof Gonciarz. Zuzanna pyta, jaki przedmiot na twoich studiach był dla ciebie najciekawszy? Ja, jak część z was na pewno wie, studiowałem na epi, elektroniczne przetwarzanie informacji, na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Do dziś spijam profity tego faktu, bo jak Japończycy słyszą, że Uniwersytet Jagielloński, to im się to kojarzy z Kopernikiem. Miałem dwa ulubione przedmioty, retoryka i estetyka. Ja trafiłem na te studia jako taki wyrzutek z Akademii Ekonomicznej, bo studiowałem na Akademii Ekonomicznej informatykę i ekonometrię, który to kierunek niezbyt mi się podobał. To, że był to mój drugi kierunek, spowodowało, że pod względem przedmiotów ścisłych właśnie, programowania, matematyki w różnych wydaniach, byłem bardzo do przodu. Większość ocen przepisałem w ogóle z innej uczelni, więc skupiałem się wtedy na przedmiotach humanistycznych i właśnie trafiłem na retorykę z panią doktor Korwin-Piotrowską, które zawsze będę cytował jako chyba moje ulubione zajęcia w życiu. Znaczy, przepraszam, jeśli do pani doktor to dotrze, ale wiele ludzi nie lubiło tych zajęć, bo były ciężkie. To były takie zajęcia, które mogą wywołać w wielu ludziach poczucie bezradności. Ja na przykład zawsze uważałem, że piszę nieźle po polsku, w sensie poprawnie i tam, gdzie używam jakichś niepoprawności, jest to celowa stylizacja języka. Wydawało mi się, że zawsze mam kontrolę nad takimi procesami, ale jak się oddawało pani doktor wypracowanko, to wracało całe czerwone. <laughs> No nie było zmiłuj. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, ile w polskim języku jest ciekawych takich myków, które można usprawnić i które pod względem retoryki, stylistyki języka mogą być uważane Za błędy, znaczy bardziej stylistyki, retoryka to jeszcze co innego. Nauka argumentacji, bardzo ciekawa. Pamiętam, że miałem takie zadanie na zaliczenie, którym było napisanie relacji z debaty, tak reportaż z debaty, wymyślonej kompletnie, w sensie należało wymyślić dwie strony broniące jakiejś tam zadanej kwestii, absurdalnej i skonstruować argumenty dla obydwu stron, tak żeby wyglądało to jak dyskusja. Powiedzmy, że dyskusja jest o jedzeniu mięsa z dinozaurów. Ja przepraszam bardzo, ale czy Dalaj Lama jadłby mięso z dinozaurów w dzisiejszych czasach? Zastanówmy się nad tym. Wszyscy w mojej rodzinie lubią mięso z dinozaurów. Mięso z dinozaurów jest pyszne. Dziś jemy mięso z dinozaurów, co jutro? Pies? Kumacie takie konstrukcje argumentów retorycznych. A jeśli nie kumacie, to się zainteresujcie, bo to jest bardzo ciekawa dziedzina życia. Mięso z dinozaurów, polecam. Krzysztofie, jestem bardzo ciekaw twojego zdania na temat odwiecznego pytania. Studia dzienne czy zaoczne? Wiesz co, myślę, że to bardzo zależy od tego... <laughs> Będzie bardzo pomocna odpowiedź. Bardzo zależy od tego, jakie studia. A przede wszystkim zależy od tego, co będziesz robić w tym czasie poza nimi. Według mnie nie warto się skupiać tylko na studiach. Poza jakimiś takimi bardzo już specjalistycznymi kierunkami w stylu prawo, lekarstwo, <laughs> medycyna. <laughs> Co studiujesz? Lekarstwo. Naprawdę nie warto się skupiać tylko na studiach, ponieważ myślę, że studia tworzą trochę taką złudną otoczkę, że wiesz, co się dzieje w prawdziwym świecie. Tymczasem nie do końca. W każdej praktycznie branży to, czego się uczysz na studiach, jest trochę oldschoolowe, a z innej strony świat nie działa aż tak modelowo, jak się go na studiach uczysz. Ja lubię poznawać różne dziedziny tak od tyłu trochę, to znaczy jak od paru lat zajmowałem się już pracą z kamerą, kupowałem sobie książki na temat sztuki operatorskiej i mając już tą taką dużą wiedzę praktyczną, okej, okazywało się, że faktycznie rzeczy, do których sobie dochodziłem sam, że one są gdzieś usystematyzowane, że tworzą jakiś taki spójny język, ale w mojej głowie to mi dawało satysfakcję, że po prostu rozwiązania, do których doszedłem sam, okazywały się uniwersalne. Natomiast gdybym się ich nauczył na zasadzie wykułem książkę, to nie wiem, czy cokolwiek by z tego było. Nie chcę, żeby to wybrzmiało, że ja w ogóle nie mam wiary w edukację, bo mam i głód wiedzy to jest zajebista cecha w każdym z nas. Jeśli go macie, to go hodujcie w sobie. Chodzi mi tylko o to, że znam sporo osób, które się zagnieździły w karierze akademickiej w ten sposób, że uzależniły się od akademickiego rozwoju, spędziły na tym tak dużą część życia, że są troszkę odklejeni od takiej rzeczywistości, która jest rzeczywistością komercyjną. No i tak długo jak ktoś jest gotowy na przykład poświęcić całe życie na karierę naukową, to jest spoko. No trzeba uważać. Nie można doprowadzić do sytuacji w życiu, w której studia są wymówką na brak pomysłu na siebie. Najgorsze, co można zrobić, to jest pójść na łatwe studia, uznać, że to już jest wystarczająca wymówka na robienie ważnych rzeczy w życiu i melanżować w czasie wolnym. Serio, to jest wyrzucanie czasu do śmieci. Nie róbcie tak. Jakie studia będą najlepsze dla kogoś z zainteresowaniami filmowymi? To jest w ogóle dla mnie bardzo ciekawy temat. Polskie filmówki, ponieważ ja Styczność z ludźmi po filmówkach, na filmówkach oraz w ogóle z tym klimatem zacząłem mieć dopiero w momencie, jak już byłem na etapie pracy z tymi ludźmi od strony wynajmowania ich do pewnych projektów. Myślę, że ludzie po szkołach filmowych mają ogromną wiedzę, ale czasem brakuje im takiej umiejętności patrzenia sprytnie spoza pudełka. I to jest chyba klasyczny problem wszystkich uczelni, w sensie samoucy zawsze są bardziej takim nieokiełznanym żywiołem, a ludzie z formalną edukacją zawsze będą tymi sztywniejszymi. Ale inna rzecz jest taka, że jeśli chodzi o umiejętności ludzi z łódzkiej filmówki, naprawdę trudno jest podjebać. Są zajebiści. Tylko czasem takiego Konrada i Mateusza muszę tak... Zróbmy to byle jak! Czy według ciebie rodzina powinna naciskać na dalszy rozwój szkolny dorosłym dzieciom? Wiele się o tym słyszy, a każdy ma na ten temat odmienne zdanie. Jak to wyglądało u ciebie? Bardzo trudno jest mówić o takich przypadkach, bo na pewno jest czasem tak, że rodzice mają rację i czasem tak, że dziecko ma rację. Myślę, że może pokolenie rodziców za rzadko zakłada, że mogą nie mieć racji. W moim przypadku moi rodzice tak trochę mieli rację, trochę nie, bo rodzice zawsze chcieli, żebym studiował, cisnęli mnie na studiowanie i ta taka moja kariera dziennikarza gamingowego była dla nich taka trochę niepewna, się wydawała. To, że wyszło na moje, to jest, no okej, nie dało się tego w 100% <laughs> przewidzieć wszystkiego, co się stało w moim życiu, więc w pełni to rozumiem. Ale inna rzecz jest taka, że mama mnie bardzo cisnęła na to, żeby skończyć studia. I okazało się, że faktycznie warto było skończyć te studia, mimo że ja czułem, że nie potrzebuję ich dla papiera, dla wykształcenia, dla bycia rozważanym przez CV, w którym mam skończoną uczelnię. Tylko właśnie, okazało się, że jak się starałem o wizę japońską, to posiadanie wyższego wykształcenia, niepełnego w moim przypadku, bo ja tylko licencjat mam, jest bardzo, bardzo, bardzo pomocne. Bez tego byłoby ciężko. Rzadko się o tym myśli, nie? Że wyższe wykształcenie międzynarodowo pozycjonuje cię w innej klasie obywateli. No ale wracając do twojego pytania, myślę, że pokolenie moich rodziców było wychowane w trochę innej kulturze. W takiej kulturze, gdzie stabilna, bezpieczna praca to jest coś, o co należy walczyć i o co należy dbać, bo to jest ważny, jest ten taki fundament. W dzisiejszych czasach bardziej jest takie życie na przypale, nie? Więcej jest spontanu, więcej jest zmian pracy, odchodzenia, przeprowadzania się, szukania szczęścia w różnych wydaniach i to jest super i myślę, że trzeba korzystać z tych dobrodziejstw współczesnej cywilizacji, z internetu, z tych wszystkich narzędzi, z możliwości pracy zdalnej, z możliwości robienia najróżniejszych rzeczy dla pieniędzy. Na zasadzie możesz pisać ludziom śmieszne żarty na Fiverrze za $5, możesz tłumaczyć w ogóle rzeczy na tym Mechanical Turk Amazona, możesz sobie tworzyć kursy online'owe na Udemy na przykład. Też bardzo dużo pieniędzy można w ten sposób zarobić. Jeśli jesteś ty i laptop, to możesz wszystko w dzisiejszych czasach i to jest naprawdę zajebiste. Nie potrzebujesz 8 godzin w biurze.
Większość dzisiejszych uczelni daje tylko zgubną nadzieję na wykształcenie i dobrą pracę. Zgodziłbyś się z tym? Jaka twoim zdaniem tendencja studiów według ciebie daje dziś szansę na ciekawą i adekwatną... Dziwne zdanie. <laughs> Wiecie co? Z tego, co ja tutaj mówię w tym filmie, wynika negatywny obraz uczelni, ale nie o to mi chodzi. Uczelnie dają ci tyle, ile sam w nie włożysz. Nie można mieć do studiów takiego podejścia, że one się zrobią same, bo a dobra, tutaj babka nie sprawdza obecności na wykładzie, daj mi skserować notatki. Nie będę ściemniał, sam tak robiłem, sam tak przeszedłem przez większość studiów minimalnym nakładem sił. I minimalny nakład sił jest spoko, jeśli w innym aspekcie życia masz jakąś pasję, coś tam realizujesz, uczysz się czegoś, nie? Można zrobić studia na odpierdol. Krzysztof Gonciarz. Można studiować na odpierdol. Jest to możliwe, powiedzmy to sobie głośno. Ale w takiej sytuacji niczego się nie nauczysz. A może fajne rzeczy tam są, musisz sam zdecydować, nie? W sensie popatrz na to, zastanów się, czy te rzeczy są fajne, czy cię interesują. Jeśli są ciekawe, to skorzystaj z tej szansy nauczenia się ich. Ja tęsknię za takimi czasami, żeby mieć czas na taką naukę po prostu takich rzeczy średnio potrzebnych. Dorośli ludzie nazywają to Netflixem, nie? <laughs> Jak jesteś dorosłym człowiekiem, to uczysz się oglądając sobie film dokumentalny na Netflixie. No to nie są żarty wszystko, serio tak myślę. Gdybyś szedł teraz na studia, to jaki kierunek byś wybrał? Epi. Serio. Epi. Ja wiem, że na tych studiach jest sporo ludzi, którzy tam poszli dowiedziawszy się o nich ode mnie, więc pozdro epi. Jakie studia ukończyć, żeby poprowadzić zastępstwo w Zapytaj Beczkę? Śmieszność. <laughs>